Kobiety to jest dla mnie kruchość, a jednocześnie siła, to jest wrażliwość, empatia i ogromny potencjał do zmieniania świata i to wszystko będzie można poczuć podczas wyjątkowego festiwalu, który właśnie się rodzi. E, mogę powiedzieć, że będę taką akuszerką tego porodu, mam nadzieję, słuchaj Kasia. Powiedzmy, co się kryje za hasłem HER Docs Film Festival.
H E R Docs Film Festival to jest, to jest nazwa naszego festiwalu filmów dokumentalnych autorstwa kobiet, um, która myślę, że dosyć wprost wyjaśnia, na czym rzecz polega, czyli jej dokumenty. Chcemy prezentować e, filmy dokumentalne mm, reżyserowane przez kobiety właśnie.
Kiedy myślę o reżyserkach dokumentów z polskiego świata, to mam w głowie na przykład Annę Zamecką i słynną Komunię, która otrzymała Europejską Nagrodę Filmową. Mam w głowie między innymi Anetę Kopacz. Przychodzi mi też do głowy Hanna Polak, gdzie powiedziałabym, że całe jej życie jest podporządkowane jej zawodowi. E, Powiedzmy, dlaczego taki festiwal w Polsce, co wami kierowało właśnie wami? Powiedzmy o Świętej Trójcy, bo tak o was myślę, czyli trzy kobiety, które postanowiły, że powstaje taki festiwal.
<laughs> Mm, od czego tu zacząć? E, tak, jeszcze nawiążę do tego, co powiedziałaś. E, reżyserek jest wiele. E, te polskie dokumentalistki e, cieszą się, ich filmy cieszą się sukcesem na świecie, są zauważone. A my chciałybyśmy filmy autorstwa kobiet naświetlać, pokazywać, przybliżać publiczności. I to jest nasza jedna z wielu motywacji. A jeżeli chodzi o to, skąd się festiwal wziął i jak powstał, to jest dosyć długa historia, ale postaram się ją skrócić.
Historia pewnej znajomości, trzy dziewczyny, Maja, Weronika i Katarzyna.
Tak.
Dziewczyny z różnych światów, ale które postanowiły połączyć swoją energię. Słowo synergia akurat w twoim przypadku jest bardzo ważne, bo współtworzysz kolektyw Synergia, ale powiedzmy o twoich pozostałych współtowarzyszkach tej podróży filmowej.
Taki kolektyw, tak. Tak. Jak to się zaczęło? Zaczęło się od tego, że mm, znalazłam się w Berlinie na, na stypendium Humanity in Action, e, które edukuje, w zakresie, edukuje młodych ludzi w zakresie mm, aktywizmu na rzecz e, przeciwdziałania naruszeniom praw człowieka. E, I tam e, przez miesiąc mieliśmy za zadanie, poza e, zdobywaniem doświadczeń i wiedzy, e, wymyślić projekt, który miałby odpowiadać na, e, na problem społeczny e, w naszym otoczeniu i gdzieś tam na nasze szczere, szczere intencje i, i potrzeby, które widzimy w społeczeństwie dookoła. Ja tam poznałam Maję Szydłowską, która w film dokumentalnym wcześniej pracowała. I powiedziała mi o tym, że chciałaby i że marzy, żeby zorganizować taki festiwal. Dotychczas nie miała, nie miałam na tyle możliwości, żeby, żeby, żeby to doszło do skutku.
I wspólnie zdecydowałyśmy się połączyć siły i wtedy jeszcze na potrzeby tego stypendium po, po miesiącu rozmów zaprezentować taki szkic projektu publiczności wtedy w Berlinie i, i to był tylko taki początek, bo um, okazało się bardzo szybko, że potrzebujemy więcej rąk do pracy i głów.
Wszystkie ręce na pokład. <laughs>
Tak, i, i, i spotkałyśmy, ja e, odezwałam się do Weroniki Adamowskiej jeszcze na Skype'ie, bo ona była w podróży, żeby doradziła nam w sprawie kilku kwestii.
Dziewczyna, która przez wiele, wiele lat współtworzyła Doc Against Gravity. Pamiętam ją jeszcze z czasów radiowych. Dziewczyna, która kocha kino, więc bardzo się cieszę, że się połączyłyście siły.
Jasne. Dzięki temu, że do nas dołączyła, prace nabrały skrzydeł i, i jakoś ruszyłyśmy z większą siłą we trzy, um, właśnie uzupełniając siebie nawzajem. A, a zaczęło się od tego, żeby um, właśnie, że wszystkie kochamy film dokumentalny, ale każda jest z innego środowiska. Weronika z filmowego, Maja z, zajmuje się prawami człowieka i, i prawem. No a ja w tej Warszawie myślę, że jestem gdzieś wokół świata kultury, sztuki, muzyki e, undergroundowej e, i świata klubowego. E, I to się okazało bardzo dobrze e, łączyć.
Ty wspomniałam przed chwilą kolektyw Synergia, ale też Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Tam też wiesz, jak się zarządza projektami kulturalnymi. Powiedzmy o tym festiwalu, bo on się ma pojawić na tej mapie filmowej, tak to nazwijmy, w, ma- w marcu przyszłego roku. Powiedzmy, jak bogaty będzie repertuar, co planujecie, ile filmów będzie można zobaczyć podczas takiego trzydniowego festiwalu.
Mhm. Przez trzy dni z okazji w ogóle Dnia Kobiet Międzynarodowego chcemy zaprezentować ponad czterdzieści filmów, jak najlepszych, w dużej mierze nowych, często premier polskich i warszawskich. Wśród tych filmów znajdują się też krótkie metraże, znajdują się też animacje, bo planujemy pokazywać także krótkometrażowe animacje dotyczące, poruszające temat cielesności czy seksualności, bo polskie autorki są zauważone w świecie pod tym kątem.
Mów mi Marianna, chociażby od razu mi przychodzi film. Ten film, który naprawdę też zrobił wrażenie nie tylko w Polsce, ale też za granicą, przejmujący, kiedy mówimy o seksualności.
Tak, i w filmy, które będziemy pokazywać, będą się koncentrowały wokół e, sekcji tematycznych, e, które powstały w bardzo organiczny sposób. E, będą poruszały temat e, cielesności, seksualności, e, praw kobiet, e, ich aktywizmu, mm, sztuki kobiet, e, ich muzyki, twórczości wszelkiego rodzaju, ale też inspirujące opowieści po prostu o bohaterkach, które zmieniają oblicze świata. Może się wydawać, że to będzie festiwal poświęcony jedynie filmom na temat kobiet, ale nie, nie tylko. Mamy nadzieję dotrzeć do publiczności wszystkich płci i zainteresować się ludzi, którzy po prostu doceniają dobre kino.
To od razu teraz powiedzmy, Kasia, że wszystko jest też w Państwa rękach, bo na portalu zrzutka kropka p l trwa teraz akcja zbierania funduszy. Cel to jest sześćdziesiąt tysięcy złotych. Powiedzmy, na co ta kwota zostanie przeznaczona.
Mhm. Na zrzutce właśnie zbieramy teraz fundusze, które w pełni nie pokryją organizacji całego festiwalu, natomiast są dla nas kluczowe do tego, żeby on się odbył i będziemy przede wszystkim zbierać na, na infrastrukturę, wsparcie techniczne, kopie filmowe, przesyłkę nośników właśnie, tłumaczenia, licencje, tłumaczenia też spotkań, honoraria dla gości, bo zapraszamy reżyserki, twórczynie, honoraria dla osób prowadzących wydarzenia towarzyszące, czy też noclegi, przeloty.
Licencje. Ogromne przedsięwzięcie, do którego niezbędna jest pomoc.
Druk, tak, tak, bardzo, bardzo teraz potrzebujemy pomocy, ale gdzieś tam jeszcze myślę, że nie wybrzmiało to, jak ważne to jest wydarzenie, bo to jest pierwszy taki w Europie, pierwszy tego rodzaju w Europie festiwal filmów dokumentalnych. Znalazłyśmy jeden we Francji z siedemnastoletnią historią. Jest mocno walczący, bardzo mocno feministyczny, gdzieś tam nakierowany na wąskie grono odbiorców, mam wrażenie. Nam bardzo zależy na tym, żeby, żeby zaprezentować się szerokiej publiczności, dotrzeć do, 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 do osób zainteresowanych kinem.
Kasiu, powiedziałaś mi jeszcze po drodze, kiedy sobie tutaj spacerowałyśmy po Parku Skaryszewskim, że też bardzo ważnym odbiorcą dla Was są młode dziewczyny. czternasto-, piętnasto-, szesnastolatki. Dlaczego właśnie te młode dziewczyny?
Mhm. Um, pomysł, tak jak wspomniałam, narodził się właśnie podczas tego stypendium w Berlinie i my wtedy zauważyłyśmy taką potrzebę, żeby um, tworzyć platformę dla młodych osób, e, również dla dziewczyn i może głównie dla dziewczyn, e, żeby mogły się spotkać, porozmawiać o ważnych e, dla nich tematach, zainspirować się, e, poczuć siłę i uznałyśmy, że
Rozszczekany pies, on już informuje chyba wszystkich dookoła o tym festiwalu, no mam nadzieję.
o festiwalu, tak. <laughs> Dzięki za uważność.
Wracamy do dziewczyn, bo ci przerwałam wątek.
Wraca- wracamy do dziewczyn. Mm, także postrzegamy film dokumentalny jako, taką, jako bardzo mocne narzędzie do tego, żeby e, zmieniać świat, żeby o świecie opowiadać. E, I naszą intencją było prezentowanie e, tych filmów w pierwszej kolejności właśnie e, młodym dziewczynom i młodzieży, aby, aby um, właśnie poruszać z nimi trudne tematy, ale niekoniecznie mm, edukować, bo mm, ja wierzę w, w, to, w to hasło nic o nas bez nas. Chcemy zaangażować młodych ludzi, żeby razem z nami współtworzyli program e, towarzyszący, żeby wspólnie z nami stworzyli debatę, warsztat, e, zaprosić ich do, do współdziałania.
Mm.
Powiedziałaś o tych wydarzeniach towarzyszących. Co się kryje za tym hasłem? Bo myślę, że to będą koncerty, rozmowy, warsztaty, o których wspomniałaś. Czy macie jakąś konkretną wizję już? Czy to też jest na takim etapie, że osoby, które teraz nas słyszą, z jednej strony mogą się zaangażować na przykład finansowo, ale jeżeli mają potencjał w postaci talentu, wiedzy, umiejętności prowadzenia warsztatów, czy mogą się do Was zgłaszać i powiedzieć: tak, zgłaszam się, chcę być częścią tego festiwalu?
Cały czas jesteśmy otwarte na propozycje wszelkiego rodzaju współpracy i wsparcia. Oczywiście nie, nie szukamy jedynie wsparcia finansowego. E, mamy grono osób dosyć szerokie już, które nas, e, które z nami działa i nas wspiera. Mamy pomysły konkretne na debaty, warsztaty, ale cały czas jesteśmy otwarte, można się z nami kontaktować. E, będziemy, będziemy szczęśliwe, jeżeli będziecie się do nas odzywać. E, planujemy szereg warsztatów towarzyszących filmom, spotkania z reżyserkami tuż po. Mamy nadzieję też zmienić troszkę format wydarzeń. Jeszcze nie będę zdradzała, w jaki sposób, ale może bardziej angażujący publiczność czy zachęcający publiczność do udziału w tych wydarzeniach. I wydarzenia muzyczne również, szereg, szereg inspirujących spotkań. Myślę, że jeszcze warto powiedzieć, że no właśnie, zadać sobie pytanie, dlaczego taki festiwal jest ważny.
Mhm.
Bo mm, nie powstał taki, taki nie, nie powstał taki do tej pory w Polsce na pewno.
Do tej pory.
Mm, I też zastanawiamy się same, dlaczego tak jest, że po wpisaniu sto najlepszych reżyserów, reżyserek tam w wyszukiwarkę baz, bazę filmową wyskakują sami faceci. I dlaczego festiwale nawet w Polsce filmowe prezentują około trzydzieści procent programu poświęcone jest właśnie reżyserkom. I gdzieś tam zauważyłyśmy tę nierówność w trakcie pracowania już nad festiwalem.
Patrzę na ten festiwal w takich kategoriach, że w końcu kobiety są razem, bo kiedy patrzę na różne branże, nie tylko filmowe, to często niestety ze smutkiem odnotowuję, że jako kobiety ze sobą bardzo mocno rywalizujemy, zamiast być ze sobą i się wspierać, a tutaj widzę, że kobiety się jednoczą, żeby się wspierać i pokazywać, że razem możemy więcej, nie tworzymy tych podziałów.
Mhm. Mhm. Mm, tak, w, w, czuję to e, i takie są też moje intencje, żeby, żeby łączyć siły i żeby siebie wspierać nawzajem. I z tej perspektywy festiwal jest mocno, no, mocno zaangażowany, ale też jednoczący. Z drugiej strony warto podkreślić, że to jest festiwal dla, również dla facetów i dla osób wszystkich płci i to pragniemy podkreślać. Dlatego faktycznie angażujemy dziewczyny do pomocy, ale nie jesteśmy zamknięte na pomoc ze strony facetów. Pokazujemy filmy reżyserowane przez kobiety, natomiast zaprosimy facetów do tego, żeby współtworzyli z nami wydarzenia i żeby przyszli, przyszli na te filmy. Więc to jest mocno o jednoczeniu się, Wspólnie, myślę, w imię sprawy ważnej dla całego społeczeństwa. Tak to postrzegam.
Kasia, powiedz mi taką sprawę. Zrzutka trwa, do kiedy jeszcze jest akcja? Wspomniałyśmy o tym celu sześćdziesiąt tysięcy złotych i też macie jasny cel, że bardzo chcecie tak po ludzku się odwdzięczyć tym, którzy się zaangażują. Są bardzo ciekawe nagrody. Zauważyłam na przykład, że można otrzymać sesję tatuażu, więc myślę, że to nie jedną osobę zainspiruje.
Nie jedną.
Są książki, są bilety do kina. Czy takich ofiarodawców, którzy może nie dysponują gotówką, ale mają na przykład jakąś firmę albo robią konkretne rzeczy, którymi mogliby się wymienić, czy też ich przyjmiecie z otwartymi ramionami?
Jasne, tak, tak, tak. No przede wszystkim będziemy bardzo wdzięczne za każdego rodzaju pomoc. Zrzutka trwa do ósmego października. No i przed nami jeszcze bardzo dużo kasy do zebrania, bo ponad pięćdziesiąt tysięcy, ale wyliczyłyśmy sobie, że gdyby każda osoba, która polubiła nasz festiwal, wpłaciła dwadzieścia osiem złotych, to ta suma by została zebrana. Także jeżeli to się rozłoży na małe, na małe kwoty, każde, każda, każda złotówka się liczy, a jeżeli ktoś nie może nas wesprzeć w taki sposób, udostępniając zrzutkę, czy zapraszając znajomych, czy rodzinę, może to zrobić, a nagrody to taka forma właśnie odwdzięczenia się wszystkim, którzy chcieliby e, współtworzyć festiwal, bo postrzegamy to społeczne finansowanie jako moment budowania społeczności wokół festiwalu, także wszystkim e, chętnym chcemy się odwdzięczyć, więc można e, wykupić sobie bilet do teatru, właśnie sesję tatuażu, sukienkę, książkę.
Społeczności.
No, z wielką przyjemnością przyjmuję wszystkie prezenty od ofiarodawców i, i, i zawsze będzie miło, kiedy będzie ich więcej, żebym mogła się i żebyśmy mogły się odwdzięczyć e, wspierającym. Także zapraszamy.
Zapraszamy i czekamy. Zróbmy to. Powiem tak, powiedziałaś dwadzieścia osiem złotych, więc tak naprawdę dwie kawy warszawskie w jakiejś sieciówce i festiwal, który będzie nie tylko taką chwilą i momentem, tylko myślę, że zasieje bardzo ważne ziarenko, bo filmy zawsze są takim pretekstem do rozmów i potem od tego zaczyna się zmiana świata i ja wierzę, że kobiety to potrafią, więc zróbmy to razem, oczywiście wspólnie z mężczyznami.
Właśnie. Oczywiście.
Do zobaczenia, czyli tak, w marcu się widzimy na festiwalu, ale wcześniej trzeba się, moi drodzy, zmobilizować.
szóstego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego w Warszawie. Jeszcze nie zdradzamy kina, chociaż, chociaż mamy pewne kino w planach. Um, mhm.
Kobieta musi być też tajemnicza, więc jeszcze trochę tajemnicy zachowamy. <laughs> HER Docs Film Festival, wpiszcie to hasło do wyszukiwarki, zrzutka kropka p l, działamy i spotykamy się na festiwalu w marcu. Dziękuję Ci bardzo, Kasiu.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.